Cześć. Czwarty dzień wycieczki przez Maroko rozpoczynamy od wschodu słońca na pustyni. Było naprawdę rzeźko. Plus trzy stopnie, nie tylko na zewnątrz, w namiocie chyba też. Spowodowały, że nie było na co czekać, tylko pakować graty, nie na wielbłądy, do terenówki i zmierzamy na parking, gdzie czekają nasze motocykle. Celem naszej podróży jest Ouarzazate, ale po drodze będzie bardzo, bardzo dużo punktów widokowych, miejsc wartych obejrzenia, zatrzymania się. Zanim wyjedziemy z Merzugi, podjedziemy jeszcze na chwilę w miejsce, gdzie w zasadzie skończyliśmy poprzedni dzień. To tam, gdzie zaczyna się pustynia. Robimy sobie jeszcze pamiątkowe zdjęcie i ruszamy w trasę. Opuszczamy zatem pustynię i udajemy się w kierunku pierwszego zaplanowanego w tym dniu punktu widokowego. Będzie to góra Medouar, znana fanom Jamesa Bonda z filmu Spectre z Danielem Craigiem. Droga, którą właśnie, na którą właśnie wjeżdżamy, również pojawiła się w tym filmie, a w tle właśnie ta góra. Droga jest szutrowa, ale niezbyt wymagająca. Nasze motocykle spokojnie dawały radę, choć czasem małe zawroty głowy mogły się pojawiać. Kurzu oczywiście było co niemiara. Przed nami wjazd do góry. Spektakularnie to wygląda, ponieważ jest to góra pośrodku niczego z bramą wjazdową. Podobno dziewięćset lat temu było tam portugalskie więzienie, ale kto wie. Mijamy bramę wyjazdową i już znajdujemy się wewnątrz płaskowyżu. Na wprost przed nami podjazd na samą górę, z której rozpościerają się iście księżycowe widoki. Jak okiem sięgnąć, nie widać żadnej zieleni, drzew, lasów, co robi dość niepokojące wrażenie. Ale widoki są warte tej wycieczki. Oczywiście na szczycie sprzedawcy pamiątek, jak wszędzie. Wybaczcie, kamera mi się zakurzyła.
Sesja zdjęciowa nie mogła trwać długo, bo przecież przed nami jeszcze całkiem, całkiem sporo kilometrów. Na dzisiaj mamy zaplanowane jakieś czterysta kilometrów, ale bardzo często będą to odcinki górskie, nie takie gładziutkie jak tutaj. A to punkt widokowy, z którego rozpościera się widok na miasteczko położone poniżej. Oczywiście sprzedawcy pamiątek i... no cóż, sami ocencie.
And uh, get remember us when you come in, inshallah. Why not?
Inshallah.
Here is nice view.
Nic nie rozumiem, ale są bardzo te, bardzo friendly.
Very, very.
Yes, very much.
No tak, koniec wygłupów. Jedziemy dalej wąwozem Dades. Imponujące skały sięgające dwustu do trzystu metrów nad drogę robiły na nas ogromne wrażenie. Oczywiście musieliśmy zatrzymać się na zdjęcia, filmiki, a podczas postoju spotkaliśmy nawet Polkę podróżującą z Marokańczykiem, którzy mieszkali całkiem niedawno jeszcze w Poznaniu, na Łazarzu. Jedziemy dalej w kierunku miejscowości Agodual.
Tak, wiem, że są trochę dłużyzny, ale uwierzcie mi, te widoki były niesamowite. Można by się zatrzymywać za każdym zakrętem i robić kolejne zdjęcie. A przed nami jeszcze nie jedno takie miejsce. Przecież jedziemy przez Atlas Wysoki, który obfituje w niezwykłe widoki. Droga nie jest w najlepszym stanie i miejscami przydało się naprawdę dobre zawieszenie w naszych motocyklach. Asfalt może kiedyś tu był, albo może nawet będzie. I kolejny punkt widokowy. Jak nudno, to przewińcie. To naprawdę nic się nie dzieje. Nuda. Góry, góry, zakręty, motocykle, zdjęcie. O, zapora. Ciekawe, skąd tam woda. Oj. Jesteście jeszcze? Nie, nic się nie zepsuło. Specjalnie nagrałem trochę silnika, żebyście posłuchali tej muzyki, którą my słuchaliśmy przez całą drogę. Prawda, że ładna? A, no dobra, kolejny punkt widokowy. Może taki sam jak wcześniej? Nie, wcale nie taki sam. Trochę inne góry. Nie, no, góry te same, to też Atlas Wysoki. Jeszcze nawet ośnieżony. Ale warto było stanąć i się rozejrzeć. Zrobić dwa zdjęcia, nagrać filmik i jedziemy dalej. Dojeżdżamy do Agoudal. Mała wioska, małe miasteczko w górach Atlas. Wygląda naprawdę biednie. Małe domki ulepione z tego, co naokoło. Kępy gruzu, kupy gruzu się mówi. Dzieci machające do motocyklistów. Ciekawe miejsce. Tu się trochę zgubiliśmy, wjeżdżając między zabudowania. No, mapa poprowadziła nas jakoś tak nietypowo, ale dzięki temu zajrzeliśmy, jak wygląda to miasteczko poza główną drogą. Szukaliśmy restauracji, która widniała gdzieś na mapach Google. W końcu nawet ją znaleźliśmy, ale okazało się, że jest daleko poza sezonem, więc mógłby być co najwyżej omlet.
No okej, jak nie tu, to pojedziemy w inne miejsce. Może tu? Nie. Okazało się, że tu też nie ma nic do jedzenia, ale nie szkodzi. Jesteśmy najedzeni widokami i jedziemy dalej. Miejscami śnieg leżał nawet na drodze, a w tych zacienionych miejscach wydawało się, że może być nieco ślisko. Na szczęście obyło się bez atrakcji, chociaż nie wszyscy mieli tyle szczęścia. Stanęliśmy się rozejrzeć, okazało się, że przed nami na zboczu stoi samochód. Kawałek dalej będzie stała laweta, którą wyciągano nieszczęśnika.
Mountain, nobody knows. I sing my song for the mountain man. A white arc behind fallen.
Trzeba było jechać naprawdę ostrożnie, ponieważ na drodze była warstwa luźnego żwirku, na której nie trudno było o poślizg. Ale droga, no coś niesamowitego. Trudno to nawet opisać. Można by... Może zaśpiewać? Nie, żartowałem, nie będę śpiewał. Było przepięknie. Choć nieco się kurzyło. Nieco, czasem nieco bardzo się kurzyło. Do tego jeszcze było pod słońce, więc kurzyło się pod słońce. No więc nie zawsze było widać drogę. Ale co tam. Wrażenia nieziemskie. Co najbardziej robi, co najbardziej zwraca uwagę, to to, że nie ma zieleni. To w zasadzie jest kamienista górska pustynia, gdzieniegdzie kępki jakichś krzaczków, trawy, ale to naprawdę sporadycznie i tylko w oazach palmy. A pośród tego domy
How we are, but not what we
jakoś tu ludzie mieszkają. To ciekawe.
Rises high with a brand new face. It shines bright without metric space. Birds come to see his new
Sam nie wiem, czy ta droga była w budowie, czy w przebudowie, ale jak zza zakrętu pojawia ci się kupa gruzu, to można być nieco zaniepokojonym. Niestety efekt uboczny tej przejażdżki to zakurzone dokładnie wszystko, łącznie z ubraniami, kaskami, szybami, motocyklami. Ale warto. Wąwóz Dades, tak jak mówiłem, robi ogromne, piorunujące wrażenie. To też jeden z odcinków wąwozu już pod koniec. I za chwilę wjedziemy na miejsce postoju, gdzie sobie zjemy obiadek.
I shall send every Goes to the mountain man. He's sitting close to where he began. At the foot of a mountain nobody knows. I sing for the man in his raggedy clothes.
Taki widok z restauracji wprost zachęca do jazdy, no więc nie było co czekać, trzeba ruszać. Niestety spotkaliśmy kilka samochodów i wielbłąda. Przez to nie szło tą drogą pojechać tak szybko i sprawnie, jakbyśmy chcieli, ale i tak było przepięknie. Kamper. No niestety, no, zawali drogi się zdarzają, ale w miarę sprawnie nas przepuścił. No, tu droga się trochę wygina, no, tylko w kamerze, żartowałem. Jedziemy dalej. Oczywiście są nadal miejsca, gdzie są drogi w naprawie, w przebudowie, więc trzeba się liczyć z odcinkami szutrowymi. Opuszczamy już Atlas Wysoki i mkniemy do Ouarzazate, ponieważ zrobiło się już naprawdę późno. Zmrok nas praktycznie zastał i wjeżdżamy do miasta po ciemku, szybko szukając hotelu. Koniec tego dnia. Dziękuję, że wytrzymaliście tak długo i do zobaczenia w następnym odcinku.